Korzystając z tego, że jestem w Szydłowie, kolejny film o nożu Bowie tym razem nagram właśnie tutaj w muzeum. Tak wygląda muzeum w dawnym tak zwanym Skarbczyku. O tak o wygląda. A Szydłów to w ogóle jest piękne średniowieczne miasteczko o proweniencji jeszcze XIV-wiecznej. Wszyscy słyszeli mniej więcej tą nazwę, ale mało kto był. A bardzo warto przyjechać. Zobaczcie, tutaj nikogo nie ma, a jest weekend. Tam daleko widać zachowaną w bardzo dobrym stanie średniowieczną bramę miejską. Całe miasto otoczone murami. Kurczę, fajnie tu jest. Naprawdę bardzo fajnie. No. I gdzie coś takiego zobaczycie? W Polsce? W niewielu miejscach. Mówi się o Szydłowie jako o polskim Carcassonne, ale nie ma co tego porównywać. To są dwa zupełnie inne miasta. Szydłów przede wszystkim jest nasz. To jest miasto, w którym działy się różne bardzo ciekawe rzeczy. Co najmniej jedna osoba stąd walczyła w Wielkiej Wojnie z Zakonem Krzyżackim, więc prawdopodobnie też w bitwie pod Grunwaldem. Jest kościół, bardzo ciekawy kościół świętego Władysława, zbudowany przez Kazimierza Wielkiego. Zbudowany jako pokuta, dlatego że król chciał poznać tajemnicę spowiedzi swojej żony, a kanonik krakowski Marcin Baryczka powiedział, że on absolutnie nie zdradzi czegoś takiego. A to dzieci za kotem biegają. Kanonik Marcin Baryczka stwierdził, że w życiu nie zdradzi tajemnicy spowiedzi, za co król kazał go do wora i do Wisły. Okazało się, że jak gdzieś tam sobie Marcin Baryczka pływał sam, no to pływał całkiem nieźle, a w worku szło mu całkiem, całkiem gorzej. No i się nie udało. No ale za to jest kościół. Trzy kościoły. Jeden jest sporo starszy z freskami, drugi właśnie świętego Władysława, a trzeci jest kościołem szpitalnym. Też warto zobaczyć. Bardzo fajne ruinki. Bardzo, bardzo polecam. Cześć. Dziś będzie troszkę o Dzikim Zachodzie. A że oglądacie na pewno westerny, to wiecie, że ów Dziki Zachód nieodłącznie kojarzy się z dwiema rzeczami. To są rewolwery Samuela Colta i noże nazywane nożami Bowie. Dziś będzie o nich. Znaczy o tych drugich, nie, bo o rewolwerach to nie, o nożach będzie. Pretekstem do opowiedzenia o nożach Bowie jest to, że jakiś czas temu dostałem propozycję stworzenia takiego właśnie nożyka, ale choć tutaj głownia jest typową głownią właśnie Bowie, to rękojeść jest troszkę bardziej nasza, bo jest stylizowana na rękojeść karabeli. O tak to wygląda. Całkiem fajny nożyk, bardzo wygodny. No muszę przyznać, że nasi przodkowie wiedzieli, jak zrobić rękojeści do broni.
W historii noża Bowie są dwie osoby. To jest James Black i Jim Bowie. Zajmiemy się najpierw tym pierwszym. Jim Bowie to był amerykański żołnierz, zdobywca Dzikiego Zachodu. Dziś powiedzielibyśmy na niego kryminalista i zabijaka, nożownik. O, to jest Jim Bowie. Cała historia noży Bowie rozpoczyna się w 1827 roku, kiedy to niepozorny Jim Bowie wdaje się w bójkę na brodzie na rzece Mississippi. Problem tylko polega na tym, że Jim poszedł z nożem na strzelaninę. Dlatego oberwał parę kulek, a potem jeszcze został przebity sztychem szpady. Co robi twardziel? Wyjmuje nóż i wbija go w przeciwnika. Okazało się, że Jim przeżył, przeciwnik nie.
Look at me. Look at me. Goodbye.
Po pojedynku nad Mississippi przychodzi czas na kolejne nazwisko w historii noża Bowie. Tym nazwiskiem jest nazwisko Black. James Black. Facet dla pierwszej połowy XIX wieku i nożownictwa był tym, czym później dla rusznikarstwa John Moses Browning albo Samuel Colt. Był po prostu fenomenalny, robił najlepsze noże w swoim czasie, tylko że robił je w ukryciu. Miał widocznie jakiś patent na obróbkę stali, dlatego że jego noże uchodziły za bardzo twarde, a jednocześnie elastyczne. Padły nawet głupie jakieś pogłoski, że opracował z powrotem technologię wytopu stali damasceńskiej. No ale to bez sensu, bo wtedy te noże nie byłyby zbyt elastyczne. Nieistotne. W każdym razie robił noże. I tak w roku 1830, dokładnie w grudniu, do pana Blacka zapukał pan Bowie i przyniósł mu drewniany nóż. Projekt noża, jaki od tej pory chciał używać Jim Bowie. Black oczywiście wziął projekt, zrobił nóż, ale z pewnym udogodnieniem. Udogodnienie polegało na tym, że po wykuciu takiego profilu tutaj z tyłu zrobił jeszcze jedno ostrze. Zrobił szlif. Dzięki temu nóż mógł służyć nie tylko do cięcia, ale przez to, że tutaj był nieco cieńszy niż wcześniej, miał dużo lepsze właściwości penetracyjne. Kiedy Bowie zobaczył swój projekt, ale z poprawkami Blacka, nie wahał się, wziął ten, który zrobił Black, i potem ten nóż zasłynął jeszcze kilka razy.
No a Black robił je dalej. Mamy więc dwa nazwiska, dwie legendy. James Black, Jim Bowie. Wspólnie zrobili nóż. Stał się legendą, wszyscy chcieli taki mieć. Dlatego Black dostawał dużo więcej zamówień, ale i inni kopiowali te pomysły. Tylko że w XIX wieku był pewien problem. Jeżeli dzisiaj chcemy mieć jakiś nóż, niech to będzie popularny ostatnio karambit, wpisujemy w internet karambit wzór, no i najprawdopodobniej jest już 20-30 firm chińskich, które robią karambity. A nawet jeżeli my chcemy z Chin, no to jesteśmy w stanie sobie wydrukować te zdjęcia i zrobić sami. W XIX wieku internet jeszcze był niezbyt dobrze rozwinięty. Głupie żarty prowadzą sobie. Trzeba było kombinować. Jako że Dziki Zachód to był teren, w którym ścierały się wpływy hiszpańsko-amerykańskie, powiedzmy, no to robiło się noże, które przypominały noże hiszpańskie, więc mamy nóż, który a to ma prostą głownię całkowicie bez żadnego opadającego sztychu, mamy noże po prostu ze sztychem opadającym, mamy noże z tym tak zwanym hiszpańskim podcięciem, mamy bez. Noże były całkowicie różne, wszystkie nazywano nożami Bowie i mówiono, że on jest całkowicie oryginalny i w ogóle super. Doszło nawet do tego, że w Anglii małe manufakturki noży robiły takie narzędzia, nazywały je nożami Bowie i wysyłały do Stanów Zjednoczonych, żeby tam sprzedawać. Powiedziałem, że ścierały się wpływy hiszpańsko-amerykańskie. To tutaj jest kluczowe w ogóle dla powstania samego projektu. W tym nożu mamy dwie bardzo hiszpańskie rzeczy. Samo podcięcie nazywane hiszpańskim. No i tutaj mówi się, że ono służy do jakiegoś patroszenia zwierząt, przecinania ścięgien, naprawy lin na okrętach i innych tego typu dziwnych rzeczach. No, nie służy. Po prostu nie służy. To podcięcie powstaje moim zdaniem po prostu w procesie produkcyjnym. Jeżeli mamy płaskownik i chcemy wyciągnąć przez kłucie ostrze, no to wiadomo, jeżeli tutaj ścieniamy, to ten materiał musi się gdzieś podziać i on idzie właśnie w dół. To podcięcie powstaje dlatego, że zaczynamy wykuwać ostrze troszkę dalej niż próg. Dlatego powstaje coś takiego. Drugą hiszpańską rzeczą jest właśnie ten sztych. Zobaczcie, jak wyglądają bardzo hiszpańskie noże Navaja. No i zobaczcie, dlaczego hiszpańskie.
O Kielcach mówi się też miasto scyzoryków. Kiedyś ktoś mnie zapytał, bo ja studiuję w Kielcach, dlaczego Kielce to miasto scyzoryków? No, idź jeden z drugim trochę za dobrze ubrany na Czechów, to się przekonasz, dlaczego miasto scyzoryków. I podobnie działo się na Dzikim Zachodzie, z tym, że wtedy scyzoryki nosili Hiszpanii. Były to właśnie nawachy i okazało się, że noże o takim kształcie, tylko trochę mniejsze, świetnie służą do pracy, do polowania, no i do walki. A jak już się przekonaliście, Bowie tym nożem walczył. Ale jak już się powiedziało, Jim to był twardziel. Kiedy odebrał nóż od Jamesa Blacka, pojechał z nim w 1831 roku do Teksasu. Jako że był niezbyt spokojnym człowiekiem, no to miał wrogów. Jeden z takich wrogów nasłał do niego tam w Teksasie trzech facetów uzbrojonych w broń palną. Ale Jim znowu wygrał. Zabił wszystkich trzech nożem od Jamesa Blacka. Sam James Black to bardzo tragiczna postać, dlatego że wszystko szło dobrze, było fajnie, robimy noże, no ale przychodzi czas, kiedy umiera jego żona. Jego wspólnikiem był jego teść, czyli jej ojciec. Pewnego dnia teść przyszedł do domu Blacka i tak mocno wpieprzył mu jakąś pałką, że Black stracił prawie wzrok. Jako że robił za wspomnianą zasłoną skórzaną, no to nikt nie wiedział, jak on właściwie to robi. No i na początku nie był zbyt skłonny do dzielenia się swoimi patentami. Zaczął się nimi dzielić dopiero w wieku około lat 70 i zaczął je przekazywać synowi małżeństwa, u których mieszkał na stare lata, no ale nie do końca wtedy pamiętał. W ten sposób skończyła się pewna epoka. Gdyby troszkę dłużej robił, no to myślę, że nóż Bowie to nie byłby jego jedyny patent, jedyny wzór, który przeszedł tak mocno do popkultury. Jeżeli oglądamy western albo jakikolwiek inny film, gdzie pojawia się nóż, to zapewne jest to Bowie. Krzyk, Krokodyl Dundee, chyba był w Psach Wojny Bowie, Rambo, to wszystko są noże Bowie. Te noże cały czas walczą w wielu armiach świata. Każda większa, szanująca się firma nożownicza, a już na pewno amerykańska, ma w swojej ofercie noże Bowie. Wielu makerów robi tego typu noże. To jest naprawdę dobry kształt dla myśliwego, dlatego że fajnie można tym ponoć skurować zwierzęta. Jednocześnie to jest broń, to jest bardzo groźna broń. Sztych zaczyna się bardzo wąsko, a kiedy wchodzi, cały czas się rozszerza i robi bardzo groźne rany, dlatego w chwilach zagrożenia można na taki nóż liczyć.
And your wallet.
Mick, give him your wallet.
What for?
He's got a knife.
That's not a knife.
That's a knife.
Jak widzicie, wszystko ma swoją historię. Historię ma też nóż bowie i wszystkie inne noże. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś o jakimś innym typie sławnej broni, napiszcie w komentarzu. Na razie tyle. Dzięki, cześć. Makieta Szydłowa w okresie jego świetności. Piękne średniowieczne miasteczko. O tu jesteśmy, o tu, o tu. Tu dokładnie, w tym pomieszczeniu. Tutaj zamek, brama. Jedno z najfajniejszych miejsc w Szydłowie, czyli Brama Krakowska. Fajne, fajne miasteczko. A to Szydłów z zewnątrz murów. Tak to wygląda mniej więcej, albo wyglądało, kiedy jechało się do Szydłowa od strony Kielc.
No, not yet. Not until me and Harvey get the rules straightened out.
Rules? In a knife fight? No rules. What?